Trudno utrzymać telefon w ręce, bo trzepie na dołkach. Jak ostatnio zostały one podlane, zakitowane, byle jak, bo było dużo gorzej. Odkąd pamiętam, a jeżdżę tu, a może ze trzydzieści lat, to zawsze było tu dziadostwo i pora, żeby z tym skończyć. Dzięki Bogu, że mamy straż pożarną, która raz na jakiś czas robi tutaj porządek, organizuje akcje, zbiera papierki i różne inne śmieci, bo odkąd tu mieszkam dwa lata i często chodzę po lasach, to wydaje mi się, że żyję w społeczeństwie, w społeczeństwie brudasów, którzy w wolnych chwilach nic nie robią, tylko wyrzucają śmieci. Oczywiście nie dotyczy to wszystkich, ale trudno się oprzeć temu wrażeniu, wybierając się na spacer do lasu. Nie mówiąc o rowach przydrożnych, gdzie jest to po prostu koszmar. A jesteśmy w środku Europy. Właśnie przed chwilą za-, zakupiłem domenę internetową rodaki kropka e u, ale o tym może potem. To nie ta bajka. Jedziemy w dół wsi Rodaki w kierunku ronda, czy jak nazwać to inaczej, placu, gdzie jest przystanek autobusowy i cały czas trzęsie.
Oczywiście jadę w eskorcie milicji. Widzicie to w prawym dolnym rogu ekranu. A więc czuję się pewnie, bezpiecznie. Jedyne, czego brakuje tutaj w Rodakach do szczęścia, to ta pożal się Boże droga. I nagle następuje boom i jest piękny, równy asfalt. I tak trzeba zrobić do samego końca. Dziękuję za uwagę. To mówił wasz sąsiad Krzysiek. Do zobaczenia, do usłyszenia.